Europa pogrążona jest w straszliwym kryzysie, który skłonił Hiszpanię do wdrożenia metod walki z niedoborami zasobów. Nie wystarczy dla wszystkich. Wchodzi w życie plan, który pozbawia życia kobiety w ciąży i dzieci, zmuszając część ludności do opuszczenia kraju. Jednak zrobienie tego legalnie nie jest łatwe, a ludzie uciekają się do nielegalnych środków, aby uratować swoje życie. Mia i Nico, małżeństwo, trafiają do miejsca, w którym ludzie są przemycani do innych krajów. Mężczyzna, który się z nimi spotyka, namawia parę do pośpiechu, ponieważ policjanci są wszędzie, a helikoptery monitorują sytuację z góry. Nagle dowiadują się, że wymagana jest dodatkowa opłata za ich uratowanie. Nico prosi żonę, aby się poddali. Ostatnią rzeczą, jaką sobie zostawiła, była obrączka. Kobieta ze łzami w oczach oddaje biżuterię. W końcu rodzina dociera do kontenera, który zostanie przetransportowany ciężarówką do portu, gdzie zostanie załadowany na statek i wysłany do Irlandii. I tu okazuje się, że Mia jest w ciąży. Kilka innych rodzin z małymi dziećmi ukrywa się z nimi w kontenerze, ale ludzie nie rozmawiają ze sobą, myśląc tylko o swoim zbawieniu. Nico częstuje żonę rzadkim smakołykiem, czekoladą. Ona prosi go jednak, aby zachował ją na świętowanie ich uratowania. W końcu Irlandia to kraj, który nigdy nie ugnie się pod Europą, więc na pewno znajdą tam ochronę. Rano ciężarówka wyrusza w drogę, a Nico pyta o samopoczucie Noa. Wymyślił już imię dla ich córki, chociaż Mia wolałaby mieć syna. Kobieta martwi się, że dziecko się nie rusza, ale Nico uspokaja ją. W tym momencie ciężarówka zostaje zatrzymana i tłum wchodzi do środka, przemytnicy nakazują przybyszom zawrócić i pod groźbą broni przepędzają wszystkich. Nico zostaje złapany i wypchnięty z kontenera, ignorując protesty i krzyki Mii. Druga grupa zostaje załadowana do zielonej ciężarówki. Para komunikuje się przez telefon, a mąż obiecuje, że wysiądzie na pierwszym przystanku i znów będzie z nią. Ciężarówka przejeżdża ulicami, na których ludzie protestują przeciwko porywaniu dzieci i tyranii rządu. Ciężarówka jest podziurawiona kulami, a Mia jest świadkiem tych wszystkich okropności, krzyków i bezradności. Wkrótce ciężarówka zostaje zatrzymana przez wojsko. Ich dowódca zmusza kierowcę do otwarcia ciężarówki. Podejrzewając, że uciekinierzy ukrywają się za fałszywym murem, każe im wyjść, w przeciwnym razie jego ludzie zastrzelą wszystkich przez ścianę. Mii udaje się wspiąć na wysoką drewnianą skrzynię na środku. Kiedy jedna z dziewczyn otwiera drzwi, wojsko zaczyna strzelać. Mia, leżąc na skrzyni, zaciska usta, aby nie krzyczeć z przerażenia, gdy jej towarzysze podróży giną od kul. Po zakończeniu żołnierze wyrzucają ciała, oczyszczają krew i wypuszczają ciężarówkę. Mia próbuje skontaktować się z Nico, aby ostrzec go przed śmiertelną inspekcją, ale niestety jest poza zasięgiem. Kontener Mii zostaje załadowany na statek, a ona wyrusza w podróż, nie wiedząc, kiedy spotka się z mężem i czy uda mu się uciec z Hiszpanii. Kobieta zasypia, siedząc pod ścianą, i budzi się przez gwałtowne wstrząsy. Statek wszedł w sztorm i duże metalowe kontenery zaczynają spadać do oceanu. Mia słyszy głosy marynarzy i próbuje zwrócić ich uwagę krzykiem, ale oni, skupieni na tym, aby przetrwać, nie zwracają na nią uwagi.
Po jednym szczególnie silnym wstrząsie Mia uderza się w głowę i traci przytomność. Kobieta odzyskuje przytomność w całkowitej ciszy. Na zewnątrz nic nie słychać. Wygląda na to, że burza się skończyła. Zagląda przez dziurę po kuli i z przerażeniem uświadamia sobie, że jej kontener wpadł do oceanu i teraz dryfuje bez celu na wodzie. Mia próbuje skontaktować się z Nico, ale jej telefon jest przemoczony i już nie działa. Potem przypomina sobie pozostawioną torbę przez jednego z towarzyszy podróży. Znajduje w nim działający telefon. Okazuje się jednak, że jest zablokowany i nie może wykonywać żadnych połączeń. Zauważa, że woda przesącza się przez dziury po kulach i zaczyna przeszukiwać ładunek. W jednej ze skrzyń znajduje ubrania. Ponieważ Mia jest mokra i zimna, przebiera się w suche ubrania i kontynuuje przeszukiwanie ładunku. W końcu Mia znajduje taśmę i używa jej, aby powstrzymać wodę przed dostaniem się do kontenera. Wkrótce Mia znajduje swój notatnik ze zdjęciami córki i słyszy rozpaczliwe krzyki z zewnątrz. Widzi obok zielony kontener, w którym był jej mąż. Krzyczy, ale nie może nic zrobić, aby pomóc tym, którzy zostali w środku. Mia zamienia karty SIM i próbuje ponownie zadzwonić do Nico, obserwując, jak kontener tonie w wodzie, a następnie połączenie zostaje przerwane, ale poczta głosowa informuje ją, że Nico nie może rozmawiać. Wciąż odtwarza krótką wiadomość, zdając sobie sprawę, że jej mąż już nie żyje. Bierze nóż, mając nadzieję, że zakończy to jej mękę. Ale wtedy jej dziecko porusza się po raz pierwszy w ciągu ostatnich 2 dni i odkłada nóż. Mia kładzie się spać, ale kontener zaczyna wydawać dziwne dźwięki, budzi się i widzi, że woda jest wokół niej i tonie. Krzyczy z przerażenia i nagle budzi się naprawdę. W kontenerze rzeczywiście jest dużo wody, ale poziom nie jest krytyczny. Mia otwiera kolejną skrzynię i znajduje w niej plastikowe pudełka do pakowania. Chociaż początkowo to odkrycie tylko ją rozwściecza. Wkrótce zdaje sobie sprawę, że można je wykorzystać do stworzenia łat na dziury po kulach. Za pomocą znalezionych rur wypompowuje wodę z wnętrza i uszczelnia dziurę. Mia ciągle próbuje się z kimś skontaktować, ale nie ma sygnału. Nagle dzwoni do niej telefon. Odzywa się jej mąż i mówi, że kierowca wysadził ich poza miastem i teraz musi ją znaleźć. Mia opowiada o swojej przerażającej sytuacji. Mąż zapewnia ją, że wymyśli plan, aby ją uratować. Mia zjada resztki jedzenia i długo wpatruje się w ocean, mając nadzieję na ratunek. Ale wieczorem zaczyna się kolejna burza, a wraz z nią poród. Mia szamocze się w zalanym wodą kontenerze, wołając męża, ale nie ma nikogo, kto mógłby jej pomóc. W końcu rodzi córeczkę, która nie oddycha. Mia modli się o cud, a dziecko wydaje z siebie pierwszy płacz. Kobieta umieszcza łożysko w plastikowym pojemniku i tworzy pieluchy ze znalezionej odzieży. Jednak dziecko odmawia jedzenia i płacze nieustannie. Mia przypomina sobie o wiertle, które znalazła i zaczyna wiercić dziurę w suficie. Stres udziela się Mii. Krzyczy na dziecko, ale szybko przeprasza. Wieczorem dziecko w końcu przystawia się do piersi i po karmieniu zasypia, dając Mii chwilę wytchnienia na jedzenie. Następnego ranka Mia kontynuuje pracę nad wierceniem otworu w suficie, a kiedy prawie kończy, bateria się wyczerpuje.
Zniechęcona próbuje ponownie włączyć telefon, ale ten odmawia posłuszeństwa. Powietrze wewnątrz kontenera jest nieznośnie gorące i nie ma powietrza do oddychania, więc Mia chłodzi się morską wodą, czasami wspinając się do otworów w suficie, aby wdychać morskie powietrze. Jej sytuację dodatkowo komplikuje fakt, że próbując przebić się przez ścianę, Mia zraniła się w ręce. Pewnej nocy Mia słyszy dziwne dźwięki dobiegające z zewnątrz. Kontener zaczyna się niebezpiecznie kołysać. Zdaje sobie sprawę, że jej prowizoryczny statek wzbudził zainteresowanie wielorybów i próbują bawić się tym nieznanym przedmiotem. Dziecko zaczyna płakać, a Mia trzymająca dziecko puka w ściany w nadziei, że odstraszy morskie stworzenia. Kiedy tak się dzieje, wzdycha z ulgą. Nadchodzi szósty dzień jej niewoli. Mia prawie całkowicie wywierciła odległość między otworami w suficie. Kiedy jej nóż się łamie, kończy się również woda, a Mia próbuje zebrać krople z sufitu do pojemnika, ale jest ich bardzo mało. W końcu Mia traci siły. W delirium przychodzi do niej jej starsza córka Uma, błagając, by opuściła to miejsce. Dziewczynka oskarża matkę o to, że pozwoliła się zabrać, bo chciała tylko bawić się na dworze. Uma odchodzi, podczas gdy matka błaga o przebaczenie, a zaraz potem Mia czuje, jak dotyk męża ją okrywa i mówi jej, że to nie jej wina. Kobieta odzyskuje przytomność, gdy świeża woda deszczowa wylewa się na nią przez otwory. Mia układa kilka pudełek do zbierania wody. Nagle odkrywa ostatnią puszkę konserwy. Po uzupełnieniu sił obiecuje córce, że wydostanie ich stąd i wznawia swoje wysiłki. W końcu udaje jej się odgiąć kawałek metalu i widzi niebo. Mia histerycznie się śmieje, a następnie wspina się na powierzchnię. Następnie zabiera córkę na zewnątrz, aby pokazać jej słońce. Po przebraniu córki, Mia wrzuca pieluchę do wody i niespodziewanie zauważa tam ryby. Robi improwizowany haczyk wędkarski z drutu i próbuje złapać przynajmniej jedną. Jednak jej próby kończą się niepowodzeniem. Pewnego dnia widzi samolot na niebie i próbuje dać mu sygnał odłamkiem lustra, ale kończy się to zranieniem nogi o ostrą krawędź włazu. Mia opatruje ranę znalezionym alkoholem i zszywa ją. Od czasu do czasu tracąc przytomność w nocy, Mia spędza czas na tkaniu sieci z drutów, ponieważ ma całe pudełko słuchawek. W końcu łapie rybę i zjada ją na surowo. Tymczasem poziom wody wewnątrz kontenera nadal się podnosi i chociaż Mia co jakiś czas wypompowuje wodę, jej prowizoryczny statek tonie głębiej w oceanie. 12 dnia podróży Mia pokazuje córce zdjęcia przedstawiające ją w pracy w szkole i jej ojca Niko, właściciela małego sklepiku, który musiał zostać zamknięty z powodu braku żywności. Ale ludzie zawsze do niego przychodzili, bo zawsze znajdował sposób, a teraz na pewno ich znajdzie. Jest też zdjęcie babci Noa, której imię Mia chce nadać małej dziewczynce. Bo to oznacza długie życie, a także żeńską formę Noego, który żeglował przez długi czas i udało mu się dotrzeć do lądu. Jest też zdjęcie jej siostry Umy, która chciała zostać pilotem. Ale kiedy reżim doszedł do władzy, Mia i Uma musiały zostać w domu. Dziewczynka bardzo chciała wyjść na zewnątrz i pewnego dnia mama zabrała ją na spacer wbrew zdrowemu rozsądkowi.
Wojsko zauważyło dziecko i zabrało je, opowiadając o tym córce, Mia zauważa, że dziewczynka nie czuje się dobrze. Za pomocą lampy wykonanej z termosu i alkoholu próbuje ogrzać maleństwo, owijając je bluzą. Śpiewa śpiącemu dziecku, a potem sama zasypia. Później woda osiąga poziom krytyczny. Mia wspina się na powierzchnię, a jej telefon zaczyna dzwonić. Przez słuchawkę dobiega głos Nico, który mówi, że nie będzie w stanie do niej dotrzeć, a ona będzie musiała się ratować. Jest ranny i ukrywa się w kontenerze. Ciężko walczył o przetrwanie, ale jego utrata krwi jest znaczna i zdaje sobie sprawę, że jego czas dobiega końca. Chce pożegnać się z ukochaną żoną i ich nowonarodzoną córeczką. Mia obiecuje, że będzie walczyć i oddaje telefon córce, żeby ojciec mógł z nią porozmawiać. Mia wyznaje miłość mężowi, gdy bateria w telefonie się rozładowuje, a jego głos zanika. Kobieta leży, wpatruje się w gwiazdy i nagle przypomina sobie, że wciąż ma w kieszeni batonika, którego dał jej mąż. Dzień 26 na morzu. Kontener powoli, ale pewnie wypełnia się wodą i przychodzi moment, w którym Mia musi wspiąć się na szczyt i tam zostać. Konstruuje tratwę ze skrzyń i gruzu. Kiedy mewa ląduje na kontenerze, przynosi nadzieję na ratunek. Mia wyciąga wszystko, co może z tonącego kontenera, podczas gdy prowizoryczna tratwa z córką zsuwa się do oceanu. Noga Mii zaplątuje się w liny. Kontener tonie, gdy Mia próbuje się uwolnić. Udaje jej się to w ostatniej chwili, ale wynurzając się na powierzchnię nie widzi tratwy i krzyczy z rozpaczy. W końcu słyszy płacz swojej córki i płynie w jego kierunku. Wieloryby pływają wokół, ale nie szkodzą ludziom. Nadchodzi poranek. Mia odzyskuje przytomność, prosi dziecko, aby jej nie opuszczało i zaczyna wyrzucać ryby, które wcześniej złowiła. Dziękuję Noelowi za uratowanie jej życia. Zrobiła wszystko, co mogła. Nagle słyszy krzyk mew. W tym czasie łódź rybacka zarzuca sieci w okolicy. Rybak i jego rodzina zauważyli ptaki krążące wokół czegoś w wodzie, skierowali się w jego stronę i znaleźli tratwę z dzieckiem. Wciągają je na pokład i widzą linę przymocowaną do skrzyni. Odkrywają przywiązaną do niej kobietę. Zabierają je na pokład i wykonują resuscytację, przywracając ją do życia. Odzyskuje przytomność i od razu pyta o córkę. Wręczają jej dziecko, a rybak wzywa karetkę do pobliskiego portu, która ma przyjechać za 20 minut. Rybaczka zapewnia mnie, że są bezpieczni, ponieważ Irlandia jest blisko.